Siema wariaty, dzisiaj zrecenzujemy sobie mój pierwszy haul na Kakobuy. E, haul przyszedł miesiąc temu, jestem po miesiącu użytkowania każdego z tych itemów. E, mam pewne przemyślenia, o wszystkim sobie opowiemy, jak to wygląda, ile zapłaciłem za ship, no i przede wszystkim jaka jest jakość tych ciuszków. Pierwszym itemem haulu są takie A S I C Gel N Y C, a zostały kupione od Topmade'a. E, chodzę w nich już grubo ponad miesiąc. Są nieziemsko wygodne, jakość jest, jak sama <laughs> nazwa wskazuje, jakość jest top. E, byłem w tych butach kilka razy w pracy, są mega wygodne, są bardzo lekkie. Tak się prezentuje podeszwa po miesiącu chodzenia. E, jeżeli chodzi o podeszwę, podeszwa jest żelowa, czuć, widać, to wszystko działa. Buty są mega lekkie. Jeżeli chodzi o jakość, jakość jest top. E, jeżeli chodzi o polecenie, ten item jest chyba topką itemów z całego haulu. Drugim itemem tego haulu są takie oto Jordany czwórki w kolorystyce Pine Green. E, jest to bardzo budżetowy, randomowy batch. Zapłaciłem za nie poniżej dwóch stówek. Front odbija, zamsz jak widać pracuje, backtap również odbija. Jeżeli chodzi o jakość samego obuwia, jest ona naprawdę bardzo dobra. Za poniżej dwustu złotych ciężko jest chyba znaleźć coś lepszego. Niektórzy polemizowaliby nad batem, batchem K X. E, jest to batch top, cokolwiek on znaczy. E, tak wygląda mi podeszwa po miesiącu chodzenia w tych butach. Troszeczkę jest ściorana, nie powiem, <laughs> ale no, ten but ma pracować tak naprawdę. E, jak za cenę do dwustu złotych, rzeczywiście mogę polecić. Kolejnym itemem tego haulu jest taka oto czapeczka C P. E, jak widać, wszystkie metki się zgadzają, Certi logo działa, sprawdzałem. Przez okulary widać. E, na okularach oczywiście jest, e, nadruk C P Company. Jeżeli chodzi o jakość samej czapki, jest ona mega milutka. E, w żaden sposób ona nie kuje, nie ślizga się, jest bardzo ciepło w tej czapce. E, chyba <laughs> mój ulubiony item z tego haulu. E, naprawdę mogę polecić. Jak za cenę poniżej pięćdziesięciu złotych jest super. Następnym itemem haulu jest koszuleczka Gallery Department. Zapłaciłem za nią poniżej trzydziestu złotych. E, dotykając, czując, mamy wrażenie, że jest to sto procent bawełny. E, wszystkie nadruki się zgadzają, metka również jest na miejscu. E, jest to size X L, czy jest ona oversize? Raczej bym nie powiedział, <laughs> ale może dlatego, że jestem dość sporych gabarytów. E, jak za cenę poniżej trzydziestu złotych, jakościowo koszulka jest naprawdę bardzo dobra. Jedynym minusem jest to, że koszulka się bardzo obiera, ale czy za tą cenę mamy prawo narzekać? Kolejnym itemkiem jest takie oto hoodie Trapstara. Jest to batch od Goata. Kupiłem ją na bardzo dużej promocji, zapłaciłem za samą bluzę poniżej pięćdziesięciu złotych. Jeżeli chodzi o jakość samej bluzy, jest on w porządku. Jak za tą cenę nie mamy prawa za dużo oczekiwać. E, nadruk jest bardzo dobrej jakości. E, nitki nie odstają, z reguły nie odstają. E, bluza jest bardzo ciepła, to na pewno to muszę przyznać Goatowi. E, jak za tą cenę jest naprawdę spoko. Do Goata można bez problemu wpadać, kupować. E, jedynie co nie sugerowałbym się rozmiarówką, raczej bluza ta przyszła mniejsza niż to, co było napisane na rozmiarówce.
Kolejnym itemem tego haulu jest hoodie Fear of God Essentials. E, kupiłem to od Chaos Maila. E, jakościowo bluza jest nieziemska. Jest ona bardzo ciężka, zrobiona jest z bardzo grubej bawełny. Kaptur jest naprawdę bardzo fajny. Metka się zgadza. Tutaj również metka się zgadza. E, nadruk mamy, może powiedziałbym, trochę niestandardowy. Jeżeli chodzi o tą bluzę, zapłaciłem za nią około dziewięćdziesiąt złotych. Jakość jest nieziemska. Dorównuje ona bluzą bez problemu za pięćset czy czterysta złotych. To akurat mogę polecić. Przedostatnim itemem tego haulu są takie oto dresy Nike Nocta. Jest to w sumie standardowy tech fleece, poza tym, że ma szeroką nogawkę. E, dresów jeszcze nie zakładałem, a to dlatego, że troszkę nie trafiłem z rozmiarówką. E, tutaj mamy metkę, meteczka się zgadza. A tutaj mamy metkę, z którą ona przyszła. E, jeżeli chodzi o jakość tych spodni, jest to klasyczny tech fleece, tak naprawdę nie ma tu się nad czym rozwodzić. E, jak za cenę stu złotych jest to dość dobry deal, aczkolwiek podejrzewam, że można znaleźć coś taniej i lepiej. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to to jest size X L i jak na mnie jest on troszkę za mały. Wejść w niego wejdę, ale nie jest to fit, którego bym oczekiwał od dresów z Nocty. Za ostatni item tego haulu mamy takie oto spodnie Corteza. Są to bojówki Guerrillas. Jakościowo są one naprawdę bardzo dobre. Kupiłem je od Angel Kinga, zapłaciłem za nie poniżej czterystu złotych na dość dużej promocji. Został tylko jeden rozmiar, także trafiłem troszkę z ceną. E, Jest to size X L, trochę na mnie pasuje, powiedziałbym, że troszkę są za małe. Przeszedłem się w nich kilka razy, co o nich mogę powiedzieć to, że jakość jest naprawdę bardzo dobra. E, Jak sobie przybliżymy, to widzimy tutaj przeszycia z tkaniny ripstop. Czy będą one aż tak wytrzymałe, to czas pokaże. E, Ale jak za cenę pięćdziesięciu złotych mogę polecić. Jeżeli chcecie powinąć takie itemy jak właśnie ta bluza Essentialsa, zapraszam Was w moje bio, znajdziecie tam link i kod do Kako, dzięki któremu dostaniecie prawie tysiąc złotych w kuponach.